Cześć, jestem pan Waxon T V, a dzisiaj wam pokażę, jak zrobić yy, elektryczne nożyce. Znajdźmy gdzieś kawałek terenu. O, na przykład tu. I tak, do nożyc będzie nam kilka rzeczy potrzebne. Jest. Otóż będzie nam potrzebne głównie mechanizmy. E, tłok, dźwignia i czerwony proch. A dla mnie do zademonstrowania paproć. Okej, a więc tak. Tłoki kładziemy. Ile tłoków będzie, tyle będzie pól kosiło. Aha, jeszcze nie wszystko. Jeszcze przekaźnik. A? A to tutaj już sobie położę od razu. Okej. Jak widzicie, już tego nie ma, więc wam teraz to samo zademonstruję. Widzieliście, położyłem. I wypadły nasiona. Dobra, to na tyle w tym poradniku. No, to cześć!